Patrzcie, te wszystkie anioły to dziewczyny z naszej szkoły.
W szkole są takie straszydła, a tu im wyrosły skrzydła.
A po co te przemówienia? Nie psujcie nam przedstawienia. Powitajcie Dziecię Boże, kolędą miłą i chorzą.
Dzieciątko już nie śpi, już oczy otwiera i na nas pasterzy z uśmiechem spoziera. Dzieciątko jest śliczne, ma wygląd uroczy, ma włosy złociste, pełne światła oczy.
Zamiast tak zachwycać się Dzieciątkiem Bożym, zaśpiewajcie jeszcze, bo zimno na dworze. Niech kolęda wasza rozgrzeje dzieciątko, nie ma go czym przykryć, biedne niebożątko.
Przyszliśmy tu na piechotę, nie mamy w kieszeniach złota. Co my Jezusowi damy, tak niewiele posiadamy.
Ja, stróż anioł, wam podpowiem i zaraz się każdy dowiem, co sprawi radość dzieciąteczku. Liczcie cicho aż do 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Wiemy, jakie dary złożyć, by dzieciątku los osłodzić, by wiedziało, że tu dzieci najlepsze ze wszystkich na świecie.
Nie będziemy za opłotka rzucać patykami w kotka.
Nie będziemy deptać żyta ani kwiatka, co rozkwita.
Nie będziemy łamać drzewek, nie będziemy w szkole kłamać, kląć i mówić brzydkie słowa, rozbijać kolegom głowy.
Choćby swędzić, by swędzić, pokazywać dzieciom język.
Ani do ostateczności martwić mamę, tatę złościć.
Chcemy być weseli, zdrowi, to dajemy Jezusowi.
A gdzie są ci trzej królowie? Już powinni być przy żłobie i dzieciątku się pokłonić i piękne dary mu złożyć.
Nie, najpierw króla Heroda. Muszę zapytać o drogę do dzieciątka, bo przybyli z dalekiej strony krainy.
Tylko gwiazda im wskazała, gdzie leży dziecina mała, a potem im anioł we śnie kazał uciekać pospiesznie i nie wracać do Heroda, by dziecku nie zrobił szkody.
Lecz to się stanie za chwilę, a teraz będziecie chwilę, zanucie kolędę ze mną, uspokoi się na pewno.
Był pastuszek bosy, na fujarce grał, pasał w górach owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełniać dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś witał czas. Biedni pastuszku, jasną drogą niebo płonie, na niebie pierwsze gwiazdy blask, na niebie pierwsze gwiazdy blask. Był pastuszek bosy, zimne nóżki miał, ale dobry anioł ciepłe butki dał. Wziął pastuszek owce, pobiegł tak jak wiatr z ciebie, na niebie blask od gwiazd, od gwiazd, na niebie blask od gwiazd, od gwiazd. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypędzać dni. Biedni pastuszku, jasną drogą niebo płonie, na niebie blask od gwiazd, od gwiazd, na niebie blask od gwiazd, od gwiazd. Co to będzie, co to będzie, jak król Herod tu przybędzie? Wszak czytamy w Piśmie Świętym, że był brzydki i postępny. Nie kto inny, ale on to niewiniątka kazał krzątnąć. Jak płakały wtedy matki, gdy im zabierano dziadki.
Tylko Józef z Matką Boską uszli do Egiptu prosto, a dzieciątko zdrowe całe rosło tam na Bożą karą.
Co to będzie, co to będzie, jak król Herod tu przybędzie? W szkole jestem straszny Herod, nauczyciel ze mnie nierad, bije chłopców i dziewczyny i na drugich zwala winę. W czasie przerwy pcham się krzyczę, pędem biegnę przez ulicę. W domu mama oraz tata, za psie figle grożą batem. Ja nie boję się nikogo, ja jestem ważną osobą.
Chcę powiedzieć, mój Herodzie. Chcę powiedzieć, mój Herodzie, coś, co bardzo cię obchodzi, bo tu na podwórku stoi trzech chłopaków w dziwnych strojach. Przyjechali w odwiedziny do jakiejś małej dzieciny i chcą się zapytać ciebie, czy już przyszło prosto z nieba. Mówią, że to małe dziecię to największy król na świecie, a że warta jest wieś taka, daj polizać mi lizaka.
A po co tyle gadania? Chcesz, żebym ci sprawił lanie? Zapamiętaj w tępej głowie, te chłopaki to królowie. Przyprowadź mi gości owych, zaraz cię wszystkiego dowiem.
Witaj, dostojny Herodzie, słynny w naszym szkolnym grodzie. Gwiazda, co świeciła jasno, na twoim podwórku zgasła.
Prowadziła nas do żłobka, lecz nie wiemy, gdzie jest szopka. Na religii nas uczono, że dziecię w żłobie złożono.
To Pan Jezus, sam Bóg z nieba, więc mu pokłon złożyć trzeba. Może nam król Herod powie, gdzie to dziecię leży w żłobie.
Nie wiem nic o tym. Idźcie z powrotem, tu nie wracajcie i mnie słuchajcie.
Uf nie odstrasza, do Betlejem spieszą. Gwiazdę Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą.